Szanowny Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, Panie Ministrze, Szanowni Wnioskodawcy, drodzy rolnicy. Oczywiście jest tak, że stosunek do zwierząt, jak mawiał święty Franciszek, naszych braci mniejszych, jest miarą naszego człowieczeństwa. Ale jeszcze większą miarą naszego człowieczeństwa jest stosunek do drugiego człowieka. Również tego nienarodzonego, ale także stosunek do tych, którzy są, którzy zajmują się zwierzętami i, można powiedzieć, poświęcają swoje życie także hodowli zwierząt, tak jak rolnicy. I nie jest prawdą to, co mówił tutaj pan poseł Łącki, że ta sprawa nie dotyczy rolników, bo przecież rolnicy również mają psy, również mają koty. I żałuję, że nie byliście państwo, mówię do tej strony sali, tak wrażliwi, kiedy jeszcze w końcówce waszych rządów zamykaliście na Pomorzu Zachodnim rolników, którzy bronili polskiej ziemi, zamykaliście ich w tymczasowych aresztowaniach, wyciągaliście ich z domu, a później sąd wszystkich ich uniewinnił. Dlaczego nie macie takiej wielkiej atencji do tych rolników, którzy protestowali tutaj przed Sejmem i byli pacyfikowani? Dlaczego nie macie atencji do polskich rodzin, których pozbawiliście w czterech piątych osłony przed cenami energii rosnącymi? Dlaczego nie macie takiej atencji do swoich wyborców, których oszukaliście, wskazując sto konkretów? Gdzie jest ta wasza wrażliwość? Gdzie ona się podziała? Więc jeżeli mówimy o tej ustawie, oczywiście będziemy pewnie nad nią pracować, natomiast nie ma naszej zgody na to, żeby organizacje pozarządowe miały uprawnienia policyjno-prokuratorskie. Mój dom, moja twierdza. Rolnicy dobrze o tym wiedzą. Ich podwórko to jest ich własność, ich święte prawo.
Dziękuję bardzo, panie pośle.